Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony SuperWiktor.pl, a dzisiaj będziemy grać na serwerze MySG w Hide and Seeka, tak. Może jakieś podejrzane dziurę, dobra. Więc wybieramy sobie mapę. Alcatraz, tak, Alcatraz. Jak widzicie, zobaczycie w ogóle, co ja mam w sklepie, ile mam monet. To jeszcze jedną strzałę sobie to kupię. No. I mam skina Bonniego, mój ulubiony animatronik. Jak widzicie, bo to jest mój ulubiony, najkochańszy animatronik. Tak. Więc obym był chowającym. Trzymajcie kciuki, obym był chowającym, bo mam na nim takie rzeczy, że mózg rozwala. Jest, dobra. Na zmianę formy. Niedługo też powinienem zostać kamienny mieczyk z odrzutem. Pokażę wam fajne miejsce do schowania się. Bierzesz cobblestone. Bierzecie? Nie, nie mogę. To powiedzmy gold. Oto glowstone. O tutaj. I proszę. Macie fajne miejsce. Nie, idzie. Cicho, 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 cicho. <laughs> Jaj, monety lecą. Monety lecą. Glowstone najlepszy. <sighs> Więc dobrze, że ta arena trwa 9 gdzieś tak minut. Bo jak wiecie, mogę tylko maksymalnie nagrywać 10 minut. Co nie? Tak, sorry, że tak mało mówię, ale no, po prostu nie mam ochoty, tak dawno nie nagrywam. O nie. Ona tu idzie. Nie mnie, nie mnie. Ja jestem tutaj glowstone. Zwykły glowstone. Nie bij mnie! A, nie bij, no kurde, mówię, że nie biła. Kurde. Dobrze, że masz, zaraz przyjdę, więc cięcie. Dobrze, kochani, więc już jesteśmy po cięciu, tak? Tak, już cięcie jest. Napiszę.
Się to bo czy niech kurde mają, niech pozdrawiają YouTube. O, już wygraliśmy. Dobrze, ziomeczki, więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Tak, to sywy, dywy, to było przez moją siostrę. Tak. Małą. Nie wiedziała, co w tym chodzi. Dobra. Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. O nie, Creeper, dobra. Mam nadzieję, dobra. Ogar, ogar. Więc tak, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Creeper was żegna. No więc trzymajcie się i cześć!